Będzie więcej inwestycji w ramach programu rozwoju północno-wschodnich obszarów przygranicznych. To zapowiedziała w Zamościu minister funduszy i polityki regionalnej Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz. Spotkała się tam z samorządowcami z regionu, a rozmowy dotyczyły różnych programów wsparcia z funduszy europejskich. O szczegółach Marcin Otto.
dwadzieścia jeden powiatów i gminy w tych powiatach, które leżą wzdłuż wschodniej granicy i w których rozwój i bezpieczeństwo osłabia trwająca na Ukrainie wojna. To właśnie dla nich powstał program rozwoju północno-wschodnich obszarów przygranicznych. Dziś w Zamościu wspólnie z samorządowcami podsumowano dwa lata jego funkcjonowania.
Zostało złożonych dwieście wniosków, z tego osiemdziesiąt jeden umów już podpisanych, trzydzieści pięć zrealizowanych, z tego sześć w województwie lubelskim. To są na przykład projekty w Włodawie, przebudowa boiska, budowa drogi w gminie Włodawa, przebudowa drogi i budowa ścieżek rowerowych w powiecie Tomaszew-, tomaszowskim.
Samorządowcy nie ukrywali, że potrzeby są bardzo duże.
Polska Wschodnia, o której mówiła pani minister, wymaga jeszcze dofinansowania. Mamy wiele problemów i po to jest dzisiejsze spotkanie, abyśmy porozmawiali z samorządowcami, którzy myślę, że w dniu dzisiejszym też powiedzą o swoich bolączkach i swoich problemach.
Minister Funduszy i Polityki Regionalnej Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz zapowiedziała, że inwestycji w ramach tego programu ma być więcej. Na przyszły rok zakontraktowano już umowy z samorządami na łączną kwotę dwudziestu milionów złotych.
Cały program jest do roku trzydziestego na pół miliarda i jeżeli się okaże, że popyt jest większy, że inwestycje w tych gminach, zwłaszcza w drogi, bo drogi są szczególnie przez samorządowców wskazane, wskazywane jako ten obszar inwestycji, który jest bardzo potrzebny, to są możliwości, aby ten program przedłużać, a także poszerzać finansowo.
Oprócz programu dla gmin przygranicznych podczas konferencji wskazano, że samorządy mogą korzystać ze środków K P O i funduszy unijnych. Tylko w województwie lubelskim w ramach K P O podpisano sześćdziesiąt tysięcy umów na łączną kwotę siedemnastu miliardów złotych. Pieniądze trafiły między innymi na ocieplenie szkół, budowę dróg czy dziewięciu branżowych centrów umiejętności oraz dziewięćdziesięciu żłobków.
Wszystkie samorządy, które wnioskują o wsparcie, takie wsparcie z środków otrzymują na równych zasadach. Są to setki tysięcy zawartych umów. Nie mówimy, tylko robimy. I to jest najważniejsze.
Spotkanie z samorządowcami w Zamościu miało też na celu rozmowę na temat przyszłej perspektywy finansowej w ramach funduszy Unii Europejskiej na lata dwa tysiące dwudziesty ósmy do dwa tysiące trzydziestego czwartego.